Szanowni Państwo, kolejny punkt po przerwie to jest punkt, który dodaliśmy w formie głosowania do naszego porządku obrad. W wyniku sytuacji, która w tej chwili zaistniała w powiecie, czyli chodzi nam tu o ten szpital. Mamy taki apel, który w formie głosowania go przyjmiemy, nie w formie uchwały, tylko w formie głosowania, że przyjmujemy ten apel. Ja to widzę tak, że ja odczytam formułę tego apelu, później poproszę o, o, o wypowiedzi i na koniec przyjmiemy, przyjmiemy w formie głosowania ten apel. Szanowni Państwo, apel jest do Zarządu Powiatu Kamiennogórskiego. Działając na podstawie paragrafu dwudziestego trzeciego ustawy, drugiego punktu, podpunktu czwartego Statutu Gminy Kamienna Góra, przyjętego uchwałą Rady Gminy Kamienna Góra w dniu dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące trzeciego roku, wyrażamy głęboki i stanowczy sprzeciw wobec zamiaru wstrzymywania przyjęć pacjentów przez Powiatowe Centrum Zdrowia w Kamiennej Górze. Apelujemy do Państwa o podjęcie skutecznych działań zmierzających do przywrócenia prawidłowego funkcjonowania szpitala oraz utrzymania jego dotychczasowego statusu jak, jako dobrze funkcjonującej publicznej placówki leczniczej z usługą, której można korzystać, z którą mogą korzystać ogół mieszkańców. Wyrażamy uzasadnioną troskę o dalszy byt naszego szpitala, który był utrzymywany i rozwijany przez wiele lat. Olbrzymim przecież wysiłkiem wielu ludzi oraz jednostek samorządu terytorialnego współtworzących powiat kamiennogórski. Nasza gmina, podobnie jak gminy ościenne, niejednokrotnie dokładała do tego wysiłku swoją cegiełkę, partycypując w kosztach zakupu sprzętu medycznego dla wyposażenia szpitala, czy też wspierając budowę nowego bloku operacyjnego. Rozumiemy obiektywne trudności, na które napotykają władze szpitala, jednak trzeba wyraźnie podkreślić, że kwestia istnienia szpitala powiatowego jest sprawą najwyższej wagi i dotyczy ogółu mieszkańców powiatu. Wobec tego wymaga zapewne nadprzeciętnego zaangażowania, zaangażowania i szeroko zakrojonych, a może nawet nieszablonowych działań na rzecz rozwiązania istniejących problemów. Z powyższych powodów nie możemy pominąć milczeniem obecnej sytuacji Powiatowego Centrum Zdrowia i zachowań organu właścicielskiego. Szczególnie niepokojąca jest okoliczność, że informacje o wstrzymaniu przyjęcia pacjentów dotarła do nas wbrew niedawnym Państwa zapewnieniom o braku utrzymań. Co najmniej dziwna w naszym odczuciu jest również sytuacja, w których o decyzjach bardzo poważnych, bo ograniczających działalność placówki szpitalnej, dowiadujemy się nieoficjalnie bądź za pośrednictwem mediów, a nie bezpośrednio od władz naszego powiatu. Zapewniam, że, że w kwestiach dotyczących Powiatowego Centrum Zdrowia w Kamiennej Górze samorząd gminy Kamienna Góra był i nadal jest partnerem, w którym można rozmawiać i który gotów jest zaangażować się w działalność na rzecz wspólnego dobra, jakim jest ten szpital. Szanowni Państwo, to jest ten apel do zarządu powiatu kamiennogórskiego.
Proszę, czy ktoś w tej kwestii chce się wypowiedzieć? Może, może jako pierwszą proszę panią radną powiatową, panią Bożenę Kończak, o kilka słów.
Pani Wójt, Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, drodzy sołtysi i mieszkańcy gminy Kamienna Góra. Z przykrością potwierdzam tą sytuację. Otóż wczoraj zapadła decyzja na sesji powiatu kamiennogórskiego dotycząca zamknięcia dwóch oddziałów, ale w ogóle zakończenia przyjęcia pacjentów do P C Z w Kamiennej Górze. Jako radni powiatowi, mówię to w swoim imieniu, ale mówię też w, gru-, w imieniu grupy siedmiu radnych, jesteśmy bardzo tym zbulwersowani, zaniepokojeni. Wyrażaliśmy troskę poprzez, poprzez takie inicjowanie, zwołanie sesji nadzwyczajnej, proponowanie zwołania sesji nadzwyczajnej, gdzie pan starosta potraktował, no państwo na pewno słyszeliście, wiecie, tą sprawę w taki sposób, że no nic się złego nie dzieje, szkoda czasu, y, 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 sytuacja jest po prostu trudna, ale, ale nic się nie dzieje. No otóż nieprawda. Przed sesją jeszcze nadzwyczajną, ponieważ uczestniczę i pracuję bardzo mocno w Komisji Spraw Społecznych, gościliśmy na Komisji Spraw Społecznych panią prezes P C Z u, która również nas tylko poinformowała o tej sprawie, że to tak naprawdę brakuje jednego lekarza na dyżur, na internę i po-, pozostałe, jeżeli chodzi o, o pediatrię, no też tam są problemy, ale pozostałe oddziały wszystko jest w porządku. No nie do końca jest w porządku i nie do końca właśnie pokazał, pokazała wczorajsza sesja nadzwyczajna. Problemy są ogromne, Przy, przybyło dwudziestu ośmiu pracowników P C Z u. Wcześniej były do nas telefony, były płacze, były prośby o interwencję, były pisma i również do pani poseł Iwony Krawczyk na pocztę pos-, posła i gdzie również jakieś tam działania w tym zakresie, myślę, że, że bardzo takie też prowadziła, które oczywiście sprawiłyby, oby ten szpital, no niestety w jakiś sposób próbować ratować. Gdybyśmy byli, no mamy ogromny żal jako radni i jako radna tu powiat, tutaj reprezentująca gminę Kamienną Górę Wiejską i gminę Marciszów, że wcześniej nas o tym nie powiadomiono i tak naprawdę, że Ten jeden lekarz, którego brakuje na dyżurze, na internie, bo tak pan starosta tłumaczył i tak pani prezes tłumaczyła, rozwalił, cał-, zakłócił całą pracę całego szpitala. Jest to dwieście osób, jest to dwieście pracowników. Są to, są to kobiety często już w wieku takim dojrz-, dojrzałym, powiem po czterdziestce. Nie wszystkie poruszają się pojazdami, nie wszystkie będą mogły gdzieś poza Kamienną Górą trafić do pracy. Wspaniała kadra, bardzo empatyczna służba, która naprawdę, zresztą Państwo na pewno też tak myślicie i bardzo szkoda. W zamian proponuje nam się, oczywiście nie mówi nam się oficjalnie, co jako radnym, co w zamian się proponuje, jeżeli chodzi o likwidację tych dwóch oddziałów. Mówi się tylko, że będzie częściowo, jeżeli chodzi o ginekologię, będzie tam dom wsparcia dziennego. To jest taki trochę temat zastępczy i mało powagi w tym wszystkim. Nawet my nie znamy ani kosztów tego domu wsparcia dziennego, ani projektu, jaki był składany. No, wczoraj byliśmy bardzo zniesmaczeni z tego względu, że my jako radni powinniśmy wiedzieć, o co to chodzi, jak to wygląda, czy to rzeczywiście jest przydatne i potrzebne w naszym powiecie. Na pewno tak, ale czy to w P C Z-cie, to już trzeba się zastanowić. I tutaj wyrażam ogromny niepokój. Jest nas, jeżeli chodzi o radnych, jest nas grupa, która bardzo mocno, mówię, wetowała to. No jesteśmy w mniejszości, nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Uważam, że no, radykalne działania być powinny podjęte co do pana starosty, co do zarządu, a przede wszystkim co do zarządzającej pani prezes, która bierze za to pieniądze. To nie my radni, bo do nas się apeluje. Szukać lekarzy, to państwo powinni, państwo wiedzieliście o tym, czy wiecie o tym, prosimy was szukać lekarzy. Przecież nie my jesteśmy partnerami w rozmowach z lekarzami. To tak naprawdę to jest mało powagi, to jest w ogóle nie do pomyślenia takie stawianie tutaj tak poważnej sprawy i takiej poważnej wagi, jaką jest szpital P C Z z wielką historią, z wielkimi bólami od początku, z problemami, ale w jakiś sposób do dwa, roku dwa tysiące piętnastego bardzo dobrej kondycji finansowej i dobrze funkcjonujący. Tyle mam do powiedzenia. Dziękuję.
Proszę pani wójt.
Proszę Państwa, mówiłam Państwu, że wpłynęło pismo y, informujące o zawieszeniu y, wykonywania działalności leczniczej przez P C Z, ale chciałabym Państwu jednak przeczytać to pismo, ponieważ na uwagę tutaj zwraca bardzo mocno argument, którego pani prezes użyła. Działając w imieniu Powiatowego Centrum Zdrowia w Kamiennej Górze jako podmiotu leczniczego prowadzącego zakład leczniczy, Szpital Powiatowy w Kamiennej Górze, zwany dalej szpitalem, mając na uwadze odpowiedzialność za bezpie- bezpieczeństwo udzielania świadczeń pacjentom, informuję o występ- wystąpieniu konieczności czasowego zaprzestania wykonywania realizacji umowy, i tutaj jest numer umowy podany. Powodem konieczności czasowego zaprzestania wykonywania działalności leczniczej są problemy z obsadą medyczną dyżuru, dyżurową w placówce. Aktualnie szpital ze względów nagłych, losowych nie ma możliwości zabezpieczenia pełnej obsady lekarskiej od dnia pierwszego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Rozmawialiśmy o tym problemie już trzy tygodnie temu na sesji nadzwyczajnej i wcześniej już były informacje, które krążyły po powiecie o, o tych problemach, więc nie wiem, jakie sytuacje nagłe i losowe się wydarzyły. W celu uniknięcia sytuacji zagrożenia życia zwracamy się z prośbą o przekierowanie do, od dnia dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku pacjentów w ramach systemu ratownictwa medycznego bezpośrednio do szpitali, które są najbliżej zlokalizowane. To jest pismo, które trafiło, które było skierowane do, jest skierowane do wojewody dolnośląskiego, a do nas trafiło tylko do wiadomości, także tak dla sprostowania. Proponowany okres zawieszenia wykonywania działalności leczniczej Powiatowego Centrum Zdrowia w Kamiennej Górze od dziesiątego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku do dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mając na uwadze dobro i bezpieczeństwo potencjalnych pacjentów, zwracamy się z prośbą o akceptację wniosku. W przypadku szybszego uzupełnienia zatrudnienia personelu medycznego zgodnie z obowiązującymi przepisami, podmiot leczniczy zwróci się o skrócenie okresu czasowego zaprzestania działalności leczniczej. Także powód, wydaje mi się, że no, to nie jest realny powód, dla którego szpital w tej chwili podjął taką decyzję. Trudno jest mówić, jaki jest oficjalny i rzeczywisty powód. Ale niewątpliwie musimy coś...
Coś, ja, tak, ja jeszcze, ja jeszcze chci-
Szanowni Państwo, ale, Szanowni Państwo, ale jeszcze chwilkę.
To nie jest nasza kompetencja, żeby odwoływać panią prezes. A jeśli chodzi o oddziały, które zostały wstrzymane, których działalność została wstrzymana, to jest oddział wewnętrzny, internistyczny i oddział w tej chwili dziecięcy, ale wiemy też no z informacji znowu nieformalnych, że pozostałe oddziały również są zagrożone wstrzymaniem pracy.
Dziękuję. Szanowni Państwo,
ja jeszcze, ja jeszcze, jeszcze chciałam dopowiedzieć, że no jestem, ja jestem w ogóle zniesmaczona, ale nie tylko ja, bo radni również, że o tym nie zostali oficjalnie, nie zostały oficjalnie poinformowane samorządy, a, a zarazem no, wójtowie, burmistrzowie, bo tak naprawdę ym, To najbliżej mieszkańców i najbliżej tutaj y, y, tych spraw, jeżeli chodzi o te sprawy społeczne, są, y, są gminy.
proszę Pani Bożena.
I w związku z tym y, informacja, temat tabu, po prostu to tak naprawdę pan wójt gminy Kamienna Góra, Patryk Strauss, zadzwonił do mnie w przeddzień sesji i dowiedział się, że ten temat, że tak sytuacja wygląda i tak naprawdę uczestniczył w sesji. Świetnie skomentował ten problem i ten temat. Zostaliśmy oszukani. Przez pana starostę zostaliśmy swoją wypowiedzią i na sesji nadzwyczajnej, i w ogóle w wypowiedziach do mediów zostaliśmy oszukani po prostu. Nie powiedział nam nieprawdę. Także bardzo smutno.
Dziękuję bardzo. Pan Łebski, proszę.
Pani radna, ja tu bym prosił jak najmniej polityki. Ja obserwuję politykę. Ja akurat, że skandydowałem z PiSu, ja nie jestem członkiem PiSu. Kiedyś patrzyłem w inną stronę. Tu nie powinna w ogóle polityka wejść. Przykładowo patrzę na przykład, jak pani wspomniała, siedmiu radnych. Głosuje cały czas przeciwko. To znaczy jest polityka. Wczoraj, jak przyszłem na tą sesję, miałem głos zabrać. Widziałem panią poseł, zabrała głos, widziałem innych, ale najważniejsi są, yy, tutaj można powiedzieć, mówić nie partiami, nie językiem, nie nienawiścią, tylko jednym głosem, bo to jest szpital nas. Przed wojną był i będzie. Ja tu nie będę mówił cały czas o starostwie, tylko będę mówił o pani prezes. Ja jestem jednym z tych pacjentów, co należy do y, tej przechodni tam przy szpitalu. Dzisiaj jadąc do, tutaj do, na sesję, potrafiłem wykonać telefon, czy ta przechodnia funkcjonuje. Faktycznie funkcjonuje. Ja mam nadzieję, to co pan starosta powiedział, że nie kłamie, a szpital będzie funkcjonował, bo tak jak powiedziałem, był przed wojną i, i uważam, że będzie. Ale zmierzam tutaj jako stary, stary działacz związkowy, proszę panią, dziwię się, że nie ma związków zawodowych w szpitalu. Kiedyś wiem, że były związki zawodowe. Przede wszystkim tu mam du, du, już dużo wcześniej do pani prezes, wypowiadałem się nawet wszędzie, że szpital słabo działa. Wypowiadałem się. Dzisiaj nie z mediów pracownicy się powinni dowiadywać, że szpital tu pada, czy tam, czy od starosty. Przede wszystkim pani prezes.